Cześć, Piotr z tej strony. Witam wszystkich na moim kanale oraz po niedzielnej przerwie na garści najświeższych informacji ze świata krypto. No i co tu można powiedzieć? Jedno słowo, co się stało się? <laughs> Albo inne słowo się nasuwa, ale urwał. No i wiecie, zaczyna być tutaj ciekawie na rynku krypto. I również dzisiaj widziałem informację, czy wczoraj to była informacja, że Celsjusz zaprzestał wypłat. Tak, nie można dokonywać wypłat i nie można też przesyłać z portfela na portfel kryptowalut znajdujących się na Celsjuszu, także no może się okazać, że te projekty, które miały być bezpieczne, nawet scentralizowane, może się okazać, że będzie <clears throat> inaczej. Dobra, ale na początku, zanim przejdziemy do szczegółów, muszę powiedzieć, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to, co powiem w tym filmiku, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna, czy też porada inwestycyjna. To, co powiem, może być traktowane tylko jako do celów informacyjnych i edukacyjnych. Dobra, notę prawną mamy za sobą, więc przechodzimy do szczegółów. Cena bitcoina wynosi 25 616 dolarów i 50 centów po spadku o 6,56% w ostatnich 24 godzinach. No i widzimy, że market cap zjechał już poniżej 500 miliardów dolarów. Natomiast cena Ethera wynosi 1359 dolarów i 78 centów po spadku o 6,03% w ostatnich 24 godzinach. No i tutaj na Etherze widać, że przynajmniej wczoraj była znacznie bardziej paniczna wyprzedaż niż na Bitcoinie, ale zaraz jeszcze o tym powiem. Teraz zobaczymy sobie na wykres Bitcoina. No i nie wiem tylko, dlaczego tutaj jest tak trochę dziwnie, bo poprzedni dołek był na 25 400, a tutaj nie widzę tego, że to jest dociągnięte, czyli generalnie no jesteśmy w pobliżu tak zwanego podwójnego dna. No i teraz się generalnie wszystko rozstrzygnie, bo jeżeli tutaj podciągną cenę i to odbije, mogą wybronić. Natomiast no widzicie, że tutaj jeszcze mamy jakieś takie drobne wsparcie na 24 200, a później to już jest tutaj no 19, 20, no 19 950, także może być tutaj nieciekawie. No i powiem Wam, że zaczynam się zastanawiać, że właśnie jeżeli by miało dojść do takiej recesji, jak była w 1987 roku, nie mówiąc już o Wielkiej Depresji z 1929 roku, no to faktycznie ta cena bitcoina tutaj 20 tysięcy spokojnie może zahaczyć, a nawet tak jak przewidują niektórzy, tutaj zejść do 12 tysięcy, w okolice 12 tysięcy, bo to 12 tysięcy to jest mniej więcej taki spadek jak Bitcoin zazwyczaj osiągał, czyli w okolicach gdzieś 82% od ATH. No ale gdyby miało dojść do takiej recesji czy wielkiej depresji, no to nie wiem, czy nie, tak jak niektórzy tu przewidują, że mógłby Bitcoin spaść w okolice między 3 do 7 tysięcy dolarów i wtedy, tak jak oni mówią, byłaby to okazja życia na dokonanie zakupów. No i ci wszyscy, co narzekali, że ci, co wcześniej weszli właśnie w Bitcoina w dobrych cenach, tak, mogliby dostać taką szansę, żeby kupić no, w takich cenach, jak tutaj powiedzmy kupowali ludzie, no powiedzmy tam w 2018 roku. Teraz no, zobaczymy zresztą sobie, gdzie tu była ta cena w okolicach 3, no 7 tysięcy, to jest gdzieś tutaj, no tak, 2018 rok, to nawet, tak, no 2018 rok, nie? No a dużo też analityków tutaj przewiduje, że S&P, indeks S&P może spaść, teraz chyba jest coś w okolicach 3900, kurczę, nie otworzyłem sobie tutaj, żeby spojrzeć, ale że może spaść w okolice 3000. No jeżeli taki spadek miałby się zrealizować, no to faktycznie tutaj cena bitcoina może znacząco polecieć. Jeżeli sobie spojrzymy na wykres Ethera, no to też widzimy, że to jest na takim dosyć kluczowym wsparciu. Później tutaj mamy jakiś taki wystrzał na co to jest, 900, no w okolice 1000, 1080, tak, 1080 tutaj by było wsparcie, no a później to już zobaczcie, później to już okolice 600, tutaj 500 dolarów, także, a widać, że na Etherze bardziej panicznie jest wyprzedaż, bo wczoraj chyba spadał ponad tam 11%, gdzie Bitcoin tam 5 czy 6% spadał. No i tutaj też taka ciekawostka, bo widziałem ostatnio wpis jednego z takich multimilionerów kryptowalutowych, który stwierdził, że on chyba tutaj no, jakby jest takim wskaźnikiem, tak, bo kupił Bugatti za Ethery, kiedy Ether kosztował 4200 dolarów. No i napisał, że jeżeli Ether spadnie poniżej 1000 dolarów, no to sprzeda to Bugatti. No i w domyśle, bo tego już nie napisał pewnie, że za pieniądze uzyskane ze sprzedaży pewnie znowu będzie odkupował Ethera. Dobra, to taki krótki wstęp. Aha, no bo tutaj jeszcze Wam powiem, że na Bitcoinie tutaj nie narysowałem, ale tutaj zarówno właśnie z tej głowy z ramionami, czy tutaj z wybicia z flagi właśnie zakres jakby docelowy jest w okolicach 12 tysięcy, także no zobaczymy, może być ciekawie na tym rynku. Dobra, teraz patrzymy, indeks Fear and Greed wynosi 11 punktów, spadł o 3 punkty od wczoraj. Jak przejdziemy na bąble, no to widzimy, że znowu przyjechali z orężadą, wszystko na czerwono, chociaż znajdują się tutaj wyjątki takie jak Decentraland, czyli mana, która rośnie o 4%, Tu Wemix ponad 4%, no i obie Luny, nowa i stara, też coś tam rosną, ale generalnie wszystko na czerwono. Dobra, teraz przechodzimy sobie tutaj do informacji już, no i mamy właśnie informację, jak przetrwać bear market, sposoby na krypto zimę, no bo chyba nikt nie ma wątpliwości, że jesteśmy w rynku niedźwiedzia, no i już jest ta kryptozima. No i powiem Wam, że tutaj dosyć, o, tutaj są te metody, tak? Pierwsza, czyli zachowaj spokój i oceń swoje możliwości. Druga, no to jest nie próbuj wyczuć dna czy łapać dołków, tak? No i uśrednianie kosztów w dolarach, czyli tutaj dollar cost averaging. I powiem Wam, że to jest rozsądna taka jakby decyzja. Oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, ale wiecie, tutaj cena, zasięg powiedzmy prognozowany przez niektóre osoby, no właśnie na Bitcoinie jest na przykład 12 tysięcy dolarów, znaczy najpierw 20, później 12, a jest część taka, która mówi właśnie o tych 3 do 7 tysięcy dolarów, ale tak naprawdę nie wiemy, czy dojdzie do którego poziomu to spadnie. No i tutaj właśnie dokupywanie co jakiś założony czas, czy to co miesiąc, czy co tydzień ma sens, no bo wiecie, tak samo może wejść Fed z jakimś tam właśnie, czy dodrukiem, czy ten, bo teraz mamy tą, będą na jesieni wybory, te midterm election, także też mogą coś próbować zrobić, żeby jakby ratować rynek i żeby właśnie wyborcy głosowali na te osoby, które są przy władzy, znaczy na tą partię, tak? Także no nie wiemy, tak, kiedy oni tutaj coś mogą zrobić i kiedy może na przykład nastąpić właśnie takie coś, że te krypto odbije i Bitcoin odbije. Także no to jest taka dosyć rozsądna strategia, bo wiecie, to jest tak, że jeżeli ktoś by wiedział, że na przykład Bitcoin spadnie do 20 tysięcy czy do 12 tysięcy, no to nic, sprzedać mieszkanie, wszystko co ma, wziąć kredyty, tak, walnąć na shorty, no i w ciągu tam powiedzmy krótkiego czasu, bo to pewnie nastąpi w ciągu pół roku, no to byłby bardzo bogatym człowiekiem, tak, tylko że trzeba też wiedzieć, że no na shortach to jest tak, że mogą być podbitki, te pullbacki i mogą na przykład wyciąć z rynku, albo może ktoś powiedzmy nie wytrzymać psychicznie, bo też trzeba mieć dobrą psychikę, żeby znieść coś takiego, jak będzie jakiś pullback no i jest się na dużej stracie, także no tutaj jest sporo znaków zapytania, także, ale jeżeli ktoś nie gra na dźwigni, no to ten dollar cost averaging wydaje mi się, że tutaj jest rozsądną opcją, tak? Kolejna tutaj jest, żeby rozważyć staking, no bo wiadomo, że na stakingu otrzymuje się wynagrodzenie, które jeżeli rynek się odwróci, no to wtedy będzie można sprzedać po znacznie wyższych cenach. No i to też tutaj, co mówiłem, że unikaj shortowania podczas rynku niedźwiedzia, no bo jakby shortowanie może przenieść bardzo duże zyski, no ale też może wyciąć z rynku na tych właśnie pullbackach. No i tutaj naprawdę doświadczone osoby mogą się brać, albo jeżeli ktoś chce nabrać doświadczenia, no to za niewielkie kwoty sobie rozpoczynać takie zabawy na tym rynku z dźwignią. No i dokładna ocena aktualnej sytuacji na rynku i unikać pozostawiania swoich kryptowalut na giełdach. No widzicie, tak samo jak mówiłem właśnie tutaj o tym tweetie Celsjusza, że już zablokował wypłaty, także też tutaj może się to zdarzyć, tym bardziej, że właśnie o tutaj zaraz przejdziemy do informacji jeszcze o Coinbase, że Coinbase podał, że jeżeli powiedzmy groziłoby mu bankructwo, to też może jakby zająć środki klientów, które znajdują się na giełdzie, tak? Tutaj widzimy, że też była w Coinbase petycja internetowa wzywająca do wotum nieufności dla trzech dyrektorów, dlatego że tutaj ci, którzy złożyli tą petycję, uważają, że firma jest jako toksyczne miejsce pracy. No i tutaj właśnie ten Brian Armstrong odniósł się do tego i nazwał tą propozycję, tą petycję nieetyczną i głupią. No ale tutaj widzimy, że reakcje po komentarzach Armstronga były w większości negatywne. No i wielu twierdzi, że właśnie jest to dowód na to, że jest to toksyczne miejsce pracy. No a tutaj właśnie to też dołączyło do listy problemów, które ostatnio ma Coinbase, no bo po pierwsze oni zawiesili zatrudnianie wszystkich, znaczy osób, które właśnie już nawet zostały jakby przyjęte do pracy, tak, ze względu na warunki ekonomiczne, a także właśnie tutaj, kiedy Coinbase poinformował, że jego użytkownicy mogą stracić swoje zasoby kryptowalut, jeśli zbankrutuje. Także widzicie, że no, zaczynają się tutaj już takie nieciekawe rzeczy dziać na rynku. Tutaj kolejna informacja jest taka, że Coin Center pozywa Departament Skarbu USA i IRS za niekonstytucyjne przepisy dotyczące raportowania podatków. No i tutaj widzicie, w Stanach to się znowu <laughs> robi naprawdę nieciekawie, bo tutaj widzimy, że w 2021 roku prezydent Biden i Kongres wprowadzili poprawki do mało znanego obowiązku sprawozdawczości podatkowej. No i jeżeli ta poprawka wejdzie w życie, to nałoży ona na zwykłych Amerykanów system masowej inwigilacji, tak? Zobaczcie, i tutaj ci Amerykanie, którzy posiadają kryptowaluty, musieliby się dzielić czy tam podawać takie dane wrażliwe jak nazwiska, numery ubezpieczenia społecznego, adresy zamieszkania i innych osób, i inne informacje identyfikacyjne. Także no, pełna inwigilacja widać, że w Stanach się włącza. No to naprawdę już nieciekawe rzeczy się dzieją. No a tutaj mamy kolejną informację, że połączenie Ethereum, czy raczej przejście na ten Proof of Stake nastąpi między sierpniem a listopadem, poinformował Tim Beiko. No a przecież kilka dni temu informował, że to nastąpi na pewno w sierpniu, także widzimy, że mamy znowu opóźnienie. No i tutaj też Vitalik Buterin kilka tygodni wcześniej właśnie powiedział, że takie połączenie może nastąpić między sierpniem a październikiem, ale również wskazał, że istnieje ryzyko opóźnień, także widać, że rację mieli ci, co mówili właśnie, że to się może wszystko przeciągnąć. Kolejna informacja tutaj, Do Kwon nie daje o sobie zapomnieć, także niezły to jest ananasek. I widzimy tutaj, że miał wypłacać miesięcznie po 80 milionów dolarów z rachunków firmy. No i tutaj podobno doszli, że mógł wypłacić nawet chyba 2 miliardy, nie wiem, czy to jest w tym artykule, gdzieś widziałem, że ponad 2 miliardy dolarów mógł przesłać gdzieś tam na, nie wiem, czy na swój rachunek, czy na inne rachunki, no ale w każdym razie tutaj smród się cały czas za nim ciągnie. Cena bitcoina wystrzeli pod koniec 2022 roku, prognozuje CEO Dever Group. No i tutaj ten dyrektor właśnie uważa, że w najbliższej przyszłości inwestorzy skoncentrują się na bardziej ryzykownych aktywach, w tym bitcoinie, tak? No i on mówi, że tutaj Nigel Green mówi, że wkrótce zobaczymy rynek byka. No zobaczymy <laughs> jak to będzie. Jedni mówią, że będzie rynek byka, inni, że będzie krach. Także zobaczymy, co z tego wyniknie. No i kolejna informacja tutaj, nieustający byk, tak, MicroStrategy, czyli tutaj pewnie Michael Saylor, mówi, że Bitcoin i inflacja w USA osiągną nowe szczyty. No i tutaj twierdzi on, że inflacja w USA jest prawdopodobnie już dwucyfrowa. No i tutaj więcej chyba nie powiedział, tylko że będzie w tym roku jeszcze wzrost. Kolejna informacja, tutaj mamy, że Gary Kasparow, czyli znany mistrz szachowy, powiedział, że krypto stanie się dominującą siłą, bo system finansowy świata jest czarną dziurą. No i on mówi, że dolar amerykański nieuchronnie zderzy się z kryptowalutami o status waluty rezerwowej. No i on widzi, że dolar amerykański straci z czasem status waluty rezerwowej, ponieważ coraz więcej osób przyjmuje kryptowaluty tutaj jakby za ten sposób rozliczenia. No i tutaj oczywiście chodzi o to, że jakby nikt nie ma wpływu i kontroli nad Bitcoinem. Kolejna informacja jest taka, że tutaj Edward Snowden mówi, że Bitcoin nie spełnia roli elektronicznej gotówki. No i tutaj podzielił się swoimi przemyśleniami na temat Bitcoina, Zcasha i Monero. No i tutaj on stwierdza, że no Bitcoin nie spełnia właśnie tego roli elektronicznej gotówki, no ponieważ gotówka powinna być w dużej mierze anonimowa, no a największym mankamentem Bitcoina jest jego publiczny charakter, no i to, że nie jest prywatny. Jednak tutaj on stwierdza, że to jest jego opinia i uważa Bitcoina za genialny wynalazek i jest fanem technologii blockchain. Ma także nadzieję, że pomimo braku prywatności tutaj Bitcoin przetrwa wieki. No i także tutaj przyznał się, że brał udział w procesie tworzenia kryptowaluty Zcash, posługując się pseudonimem John Dobbertin. No i tutaj mówi, że właśnie ta technologia, na której opiera się Zcash, czyli dowód z wiedzą zerową, tak, Zero Knowledge Proof Technology, wywarła na nim gigantyczne wrażenie. No i przechodzimy do ostatniej tutaj informacji na dzisiaj. Mamy według raportu Blockware adopcja Bitcoina powinna przekroczyć 1 miliard użytkowników do 2030 roku. No i tutaj zespół Blockware spodziewa się, że tempo adopcji Bitcoina będzie szybsze niż w przypadku poprzednich technologii, ale uważają, że ta adopcja wciąż znajduje się na wczesnym etapie wzrostu. No i oni tutaj jakby to przedstawiają swój pogląd i jest on również podobny do raportu Wells Fargo z lutego, który mówił, że adopcja kryptowalut przebiega według podobnego schematu jak adopcja internetu w latach 90. No i stwierdzili, że ta adopcja zbliża się do hiperadopcji, czyli że znacznie przyspieszy. Także to wszystko na dzisiaj. Dziękuję za wysłuchanie tego materiału i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, cześć.